O Jezu, Edziu, wreszcie przyszłeś. Siema, przywitałbyś się.
No, cześć.
Ty, 25 minut spóźnienia, co, kolejka ci uciekła?
Musiałem koszulę sobie uprasować.
Po co? Ty, my jedziemy do roboty, a nie na dancing.
Nie, jedziemy do lekarza.
Chory jesteś?
Nie, no. Lecimy do tej Szkocji, czy nie lecimy?
No lecimy.
No, to trzeba się przebadać, czy możemy lecieć samolotem.
Mamy robotę, mamy ludzi umówionych, a ty mi tu z lekarzem wyskoczyłeś, no człowieku.
U lekarza nie zejdzie się na dłużej jak 40 minut.
A jak dłużej, to uciekam od lekarza i mnie nie ma.
Dobra, nie przedłużaj, idź się przebrać.
Idę, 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 idę. Tylko pamiętaj, 40 minut i mnie nie ma. Idę, dobra, na razie.
Marek od kilku tygodni żyje tematem wycieczki do Szkocji, ale dałby wiele, żeby usnąć w Pruszkowie i obudzić się na miejscu.
A ty jak to można lecieć samolotem? A jak on spadnie?
Samolot to jest najbezpieczniejszy środek transportu.
Ja się boję lecieć.